Witajcie drodzy widzowie, kolejna recenzja magazynu LEGO Ninjago. Tym razem jest to wydanie specjalne. Niestety minusem jest tutaj cena. 3 dyszki za taki zestawik składający się z dwóch jakichś podstawowych buildów i dwóch elementów zapasowych, żeby tutaj od razu pokazać. Wszystkie elementy miałem w saszetce. Ona wygląda tak. Już Wam pokazuję. 3592, taki zestawik. Niestety, znaczy stety, że mamy dwa zestawy, możemy zbudować dwie budowle, a minusem jest tutaj to, że drugą instrukcję musimy ściągnąć z internetu. No, tutaj niestety ta ekologia wchodzi dość mocno. No i niestety mamy tylko jedną instrukcję. Dość dobrze się to budowało, konstrukcja jest ciekawa, ale też bez szału jak za tę kwotę, moim zdaniem. Co się pierwsze rzuca w oczy? No, nie sądziłem, że to będzie działać. Te gąsienice z przodu, ale nawet się to sprawdza jak na tę skalę, taką malutką, tak? 8 tych zębów, jak to nazwać, tych ogniw, tego łańcucha, tej gąsienicy. Pięknie się tutaj porusza po tym. Wiadomo, jest to luźne, gdyby było jedno mniej ogniwo, <clears throat> byłoby to za ciasne, jedno więcej i pewnie by spadało. Tak więc no, <laughs> jestem pod wrażeniem, że przy tak małej liczbie elementów można stworzyć coś imitującego gąsienicę. Tak więc to jest na plus. To się mocno trzyma, fajnie. Też jest to ok. Minusem jest tutaj no, mała jakaś liczba funkcji, które można zrobić z tym pojazdem. Minifigurka byłaby lepsza, wydaje mi się, niż ten tutaj taki bot z katanami. Jakoś do mnie ogólnie tak całość tego zestawu nie przemawia. Tutaj na plus jeszcze może być plakat, który zaprezentuję Wam na końcu i sam magazyn ewentualnie, jeśli Was interesuje, no to także jest dodatkiem do tego polibagu. Ja generalnie no nie mogę Wam polecić do końca, ponieważ no wiadomo, jak jestem jakimś tam większym fanem minifigów, polibag, tak jak się go postawi, no nie stanowi jakiegoś fajnego mega zestawu, tak? Jakoś nie ma tutaj jakichś większych ciekawostek. No można tego gagatka umieścić tutaj z tyłu. Tylko jeszcze muszę sobie przypomnieć, jak on był tutaj złożony. Chyba w taki sposób. Do góry? Do góry to ma być? Chyba tak. A jak coś, to ewentualnie nie krzyczcie na mnie. Minusem jest to, że on się tutaj tak buja trochę. No chyba że ja go źle zamontowałem, ale no nie ma innej możliwości. Tak, jest tu taki szeroki otwór, a tutaj ten bolec jest tylko taki malutki. No okej, troszkę za bardzo mi to lata, ale no niech już będzie. <laughs> Elementów też jakichś tutaj szczególnych nie zauważyłem, tak więc nie polecam do końca, tak? Szczególnie za tę kwotę. No chyba że potrzebujesz takich ogniw do jakiejś gąsienicy, czterech katan, albo jakichś innych elementów, które tutaj może sobie wypatrzysz, drogi widzu. Tak więc podsumowując, dla samego zestawu nie. Jeśli szukasz jeszcze fajnego plakaciku, co na koniec, no to tak, jesteś ultrafanem Ninjago, no też warto. Ale tak, jeśli zbierasz po prostu fajne, ciekawe zestawy, no do mnie nie przemówił ten zestawik. Tak więc tyle, jeśli chodzi o ten właśnie build. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście do obejrzenia magazynu razem ze mną i zobaczenia plakatu. No i widzimy się w kolejnych recenzjach. Do następnego. Cześć! Wydanie specjalne, magazyn LEGO Ninjago, zabawy, plakaty, akcja w rozmiarze XXL. No najważniejszy jest tutaj ten plakat. Gry, zabawy, wiadomo, dla najmłodszych idealnie się sprawdzą. Różnorodność jest naprawdę duża. Nie ma powodów do narzekań w tym temacie. Natomiast no, plakat już wyjąłem oczywiście. Będziecie mogli go zobaczyć na sam koniec. Generalnie plakat, wydaje mi się, jest najważniejszym tutaj elementem. Niestety zapowiedzi kolejnego numeru nie ma, więc nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co tu będzie następnego. No i tak wygląda przegląd magazynu. I tak jak mówię, na koniec jeszcze plakacik. Ja no, do końca nie polecam, szczególnie za tę cenę. Plakat w całej okazałości na plus. I poster z drugiej strony. Wydaje mi się, że nawet ciekawszy niż ten pierwszy.